Siema. Dzisiaj nagrywamy akcję w G T A San Andreas. Jak zdobyć ostatnią podkowę, bo ja muszę zdobyć i wam pokażę. Będzie to ostra akcja. Dlatego, e, kurwa.
Hi, darling.
Ja przed chwilą zebrałem e, tego plecaka, spadochron
It's the best. You have a No, of course not.
i będziemy robić akcję.
Ciao, baby. Ciao.
Więc patrzcie teraz. Cel jest taki, jedziemy po samolot. Jedziemy po samolot i do Las Venturas lecimy obok kasyna tych smoków. Kurwa! I, i tam będę ją zbierał tą podkowę. Więc będzie się działo.
Who let you out of the middle hall?
Dobra, e, lotnisko jest w tamtą stronę. Tylko nie wiem, czy mi bateria starczy w telefonie. To też jest problem, ale może starczy, dobra. Bo ja już tutaj trochę mam na tym save'ie. I strasznie tak no... Tak robię na maksa rzeczy. sto procent, nie? Ja jestem jeszcze w Los Santos, ja mam tu misję ten, Los Sepulcros. I się na ten cmentarz jedzie, typa tam zaszczelić. To ja ten, to policja wtedy nie goni. Ja sobie robię właśnie takie rzeczy jak to zbieranie rzeczy.
Only people holding a valid pilot's license may enter.
Widzicie, ja tu mam plecaka i ja z nim będę skakał. Ale to najpierw musimy po samolot iść. To są dwa samoloty, to jest ten słaby taki, ten tutaj i ten lepszy. My bierzemy ten lepszy, odrzutowy. Będziemy kuźwa odrzutowcem lecieć. Tylko strasznie ciemno jest. Bo to noc się robi już, kurde. Samolot się nie zrespił! Bo szybko jechałem. Też jest głupie strasznie. Tylko czas marnuję. Dobra, podejście drugie. Próbujemy. Jadę wolniej. Jest, dobra. Jasność chyba muszę dać na maksa, bo tu nic nie widać. O, teraz może będziecie więcej widzieć. Ja na pewno widzę więcej.
Dobra. Patrzcie na mapę, nie? Cel znajduje się, już wam pokazuję, tutaj. Tu jest takie stojące coś, taka reklama i ja to muszę właśnie załatwić. Kuźwa, czekajcie, bo to krzywo stoi. Dobra. Teraz jest ok. Więc musimy tam polecieć. Na szczęście ja jestem dobrym pilotem, więc mi się oczywiście uda. Nie będą nas gonić helikoptery, ale będzie samolot strzelał. Więc musimy tutaj naprawdę być ostrożni. Ja lecę na najmożliwą, jak najwyższą, kurde, wysokość, bo musimy wycelować tym spadochronem, nie? Tutaj to będą niezłe jaja, ja wam mówię. Będą niezłe jaja. Tu dużo chmur. Lecimy, lecimy jak najwyżej. Ile się da. Żeby nas możliwie też samolot tak od razu nie zastrzelił. Chyba on więcej nie poleci. Chyba spada, czy nie? Nie, jeszcze leci. Jeszcze leci. Trzeci raz do paska doleci? Nie, już spada, już spada, już spada. On tu nie ma więcej siły. Dobra. Dobra, już czaję. Nie spadaj! Kurde, faja, jesteśmy blisko. Kurczę. Szybko! Teraz, teraz, teraz spadochron. Dobra. Dobra, samolot tam patrzy, leci. Wybuchnie zara. Nie wybuchnął, ale dobra. Yy... Widzicie tą wieżyczkę? Tutaj jest. Ja to muszę zebrać. Może się uda. Musi się udać. Kuźwa, to tak porobiłem teraz, że musi się udać. Ty! Leci tu! Tam poleciał! Kurde, jak on we mnie się wpierniczy. A jakbym hydrę może ukradł wtedy, ale nie. Nie będę próbował. Bo i tak nie mam gdzie jej zapisać. Ale misję bym wtedy zrobił policyjne. To były dobre. Bo to ma auto namierzanie. Misję policjanta to tylko takim samolotem, helikopterem, bo inaczej to naprawdę głupie. Lata tu? Chyba nie. Dobra. Jesteśmy coraz bliżej. Ja myślę, że to zrobię tak. Się odwrócę.
Żebym kurw nie przestrzelił. Za blisko jestem. Fuck. Pa, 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 pa. Patera. Patera. Jest! Zajebiście! To się rozumie. Tylko, o kurde, to jest trochę, trochę nisko. A mogę umrzeć z tym spadochronem. A nie, już nie mam go, no tak. A dobra, teraz skoczę gdzieś tutaj, gdzie w miarę blisko jest. Bo ja nie chcę umrzeć, kurde, tej. Nie chcę umrzeć. Bo ja trochę mało mam H P. Już straciłem trochę, ja nie wiem, czy mi wystarczy. Kurde, no. Dobra, próbujemy.
Shit! Oh!
Nie! O, o! Jak ja mam mało!
Hey there, fella. Do you ever feel like you're not yourself?
Dobra, jeśli nic mnie nie przejedzie, to damy radę.
May God bless you. Catch you later, Doctor.
Ukradnę, pojadę się wyleczyć, bo ja wiem, gdzie mogę się wyleczyć. Tutaj jest e, taki sklep i tam jest e, automat. Ja pierdziela, się udało! Zajebiście. No, ja to naprawdę, ta gra to jest taka łatwa normalnie dla mnie. Łatwiutka, mówię wam. Ja te wszystkie te tutaj właśnie tym samym sposobem, nie, że ja podczas misji przyjeżdżam i zbieram, a te, co były właśnie na dachach, to ja helikopterem zebrałem. Specjalnie pojechałem, debilu! Specjalnie pojechałem helikopter ukraść na pustyni, ja go zbierałem te rzeczy. Ja go w kryjówce zapisałem, nie? Bo tam taka jedna jest, gdzie można ten, e, na ten zaparkować.
Oh, man, you smashed up my whip.
Na tym. Na e, dachu w garażu. Ja tam zapisałem sobie. Dobra. Jeszcze ze dwa razy i ten. Można wracać. A. Dobra, może być i tak tam. Mi to nie przeszkadza. Nie, i tak nas nic nie zabije. Teraz wam pokażę, jak wrócić. O, tu jest ten, Banshee. Szybciej będzie. E, czemu on do mnie podjechał?
Dobra, nie goni. Nie powinien gonić, więc ja się przestraszyłem, że mnie może zamknąć czy coś. Patrz, jak jedzie szybko. Zapierdzie... Dobra. Po chodniku to się podobno szybciej jedzie. Ja nie wiem, nie sprawdzałem. Dobra. O ty! Dobra. Ee, jedziemy tam. Obok mostu tego, gdzie tam z Big Smoke'em misja była. Follow the train. I teraz tutaj będzie, sobie wyskoczymy. Patrzcie, w ogóle ja mam całe te płuca zrobione, nie? Ja mogę sobie nurkować i nic mi nie zrobią. Nie, nie zdechnę. No, ja, ja dobry jestem w tę grę, mówiłem. To nam patrzę, jak ja mam wszystkie te staty, nie? Sobie jeść potem pójdę, jak zapiszę. Potem na siłownię wymaksować muscle. Potem misję dalej będę robił. Chociaż nie, jeszcze snapshoty muszę zrobić, zdjęcia. San Fierro. Nie no, to elegancko teraz. Ty, leci tu. Jak ja zbierałem te, yy, te muszle, kurde, muszelki, to mi się samolot taki rozwalił, jak ja pod wodą byłem, nie? Walnął, przywalił w taki kamień i spadł do wody. Ja mam zdjęcia nawet, ale nie będę pokazywał. Nie mam jak. I ta nic się nie zrespi, no. Czekajcie, ja to, ja to spauzuję. Dobre auto znalazłem. Więc jedziemy. A tu pusto, niczego nie ma. Trochę straszno tak. Dobra, patrzcie teraz, nie? Znaczy teraz jeszcze nie, ale jak dojadę. To ja w sumie to przewinę te. No jesteśmy, prawie. I do mnie już strzelają, kuźwa. Już do mnie strzelają te debile. No i tutaj wyszli. Dobra. Nie! Już myślałem, że w auto wpadnie na mnie, ja pierdzielę. Alby jaja były. Dobra, patrzcie, ja mam takie staty na broniach, więc ja tutaj z łatwizną ich pokonam.
Czemu mnie... No, debil. Patrzcie na tego. Debil. Debil!
Think you hard, huh?
Ten przeżył?
You hard nice one, C J. I'll get us a getaway car. You got to take out the rest of those balls.
Serio nie mogę? A oni tak daleko są.
You want to say something? You want more, huh?
Przecież to jest tak daleko. Boże! Mogłem go zastrzelić, jak tam jechałem. Misję muszę skończyć. I debil jest na końcu jeszcze. Gdzie on polazł w ogóle, no? No patrzcie. Gdzie on jest? Gdzie on polazł? Kurde, no! I mam trzy gwiazdki!
Suspect last seen on foot. Sounds a bang scandal. How you doing?
Już mnie policja będzie gonić. Przemaluję się, o. Przemaluję się, nic mi nie zrobią.
What did I take this one?
Łatwo. Mówiłem, że jestem zajebisty. Normalnie San Andreas w moim drugim dom to jest. Teraz tak. Jedziemy stąd. To to piętnaście minut już nagrywa. Jakie głupie.
Get everybody in, let's roll.
No i już wygraliśmy, nie? Nie wiem, co po co wam pokazuję. Ale to do końca.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low.
No.
We ain't see each other all day.
Tak się właśnie...
Copy? I'll catch you later, Carl.
Tak, tak się gra w tę grę. Więc ja wam no polecam sobie tą misję robić takie rzeczy, bo jest o wiele łatwiej. Policja wam nic nie robi, więc tego ja was zapraszam do nie wiem czego w sumie, bo nie mam więcej filmów e, z takich rzeczy.
Hey, I gotta calm down.
To ten, no. Trzymajcie się, ziomale.
Is this for me?
Pamiętajcie, San Andreas, Grove Street Families i do widzenia Państwu.